Dzień dobry, witam Państwa, Dariusz Matecki. Jesteśmy na Placu Grunwaldzkim w Szczecinie. Właśnie wróciłem z sądu, gdzie zapadł wyrok uniewinniający człowieka, który połamał dokładnie w tym miejscu brzozowy krzyż. Krzyż postawiony w hołdzie ofiarom komunizmu, w tym, którzy zostali zamęczeni, zamordowani przez władze komunistyczne, zaborcze władze komunistyczne. Tutaj w tej chwili już stoi nowy krzyż, ale 3 lata temu pijany człowiek, deklarujący się jako ateista, który wcześniej w urzędzie próbował zlikwidować ten krzyż, przeszedł tutaj przez płotek i go po prostu połamał. Zatrzymała go wówczas policja, czyli sprawa była oczywista. No, doszło do zniszczenia przedmiotu kultu religijnego. Ja sam wielokrotnie razem z innymi organizacjami patriotycznymi, z ludźmi z tych organizacji, tutaj świętowaliśmy różne uroczystości, tutaj się modliliśmy. Ten krzyż ma dla nas wymiar także bardzo mocno religijny, nie tylko patriotyczny. Dzisiaj pani sędzia, której już wizerunek zamieściłem w internecie, ponieważ takie osoby trzeba nagłaśniać z imienia i nazwiska, z twarzy, stwierdziła, że ten pan, który to zniszczył, który wdrapał się tam, połamał go, jest niewinny. Czyli co? Możemy teraz łamać krzyże w przestrzeni publicznej? Możemy dźgać księży nożem i za to nie będziemy odpowiadać? Jeśli coś podobnego by się stało w przypadku muzułmanów, w przypadku islamu, taki człowiek już dostałby jakieś 2 lata więzienia, twardego więzienia po prostu. W tym przypadku nic się nie dzieje, w tym przypadku człowiek jest uniewinniony. Mecenas Sochański, były kandydat na prezydenta Szczecina z Prawa i Sprawiedliwości, reprezentował osoby skarżące, przedstawicieli Stowarzyszenia Kontra 2000 i zapowiedział apelację. Mam nadzieję, że w apelacji ten typ, który po prostu połamał krzyż w centrum Szczecina publicznie, zostanie skazany.
Żadne działania administracyjne w tym zakresie nie zostały. Proszę wszystkich o powstanie. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej, Sąd Rejonowy Szczecin Centrum w Szczecinie w składzie tutaj obecnym po rozpoznaniu sprawy pana Tomasza Lelacha, oskarżonego o to, że w dniu 18 stycznia 2016 roku w Szczecinie na Placu Grunwaldzkim, znieważając publicznie przedmiot czci religijnej poprzez połamanie krzyża symbolizującego wartości chrześcijańskie, obraził uczucia religijne osób, to jest Henryka Michałowskiego, Mieczysława Kasprzyka, Mieczysława Jurek. To jest to czyn z artykułu 196 Kodeksu Karnego. Sąd orzeka po pierwsze uniewinnia Tomasza Lelacha od popełnienia zarzuconego mu czynu i po drugie na podstawie artykułu 632 punkt 2 KPK kosztami postępowania obciąża Skarb Państwa. Proszę usiąść.
Wyrokiem z dnia dzisiejszego sąd uniewinnił oskarżonego. Myśmy wnosili jednak za uznanie oskarżonego winnym obrazy uczuć religijnych. Wydaje mi się, że sprawa jest oczywista i że orzeczenie sądu rejonowego z dnia dzisiejszego jest oczywiście nieprawidłowe.
Sąd bardziej zajmował się legalnością posadowienia krzyża niż obrazą uczuć religijnych. Jeżeli chodzi o obrazy uczuć religijnych, to kwestia, czy krzyż był posadowiony legalnie, czy nielegalnie, nie ma na to żadnego zasadniczego wpływu. Mnie się kojarzy z mojego doświadczenia prawniczego takie orzeczenie rosyjskiego sądu w sprawie zbrodni katyńskiej, kiedy sąd powiedział, że oczywiście są dowody na to, że polscy oficerowie zostali zabici strzałem w tył głowy, bo są dowody w postaci czaszki i kuli, która przeszyła jedną i drugą stronę czaszki, ale nie ma dowodu na to, kto strzelał. W związku z tym odmówił rehabilitacji ofiar. Ja wiem, że może to porównanie nie jest adekwatne, jeżeli chodzi o skalę naruszeń, ale ono jest adekwatne, jeżeli chodzi o sposób myślenia sądu. Wydaje mi się, że stwierdzenie, że nie ma dowodu na to, że pan oskarżony chciał obrazić czyjekolwiek uczucia, nie jest poprawne. Ten, kto niszczy krzyż wystawiony w miejscu publicznym, do czego sąd się zgodził, musi liczyć się z tym, że to obraża uczucia religijne innych osób.
A pana przekonuje to tłumaczenie, że pan oskarżony chciał go usunąć, nie zniszczyć i ten krzyż sam się rozpadł, że nie było jego zamiarem zniszczenie tego krzyża?
Ja myślę, że w świetle zasad logiki i takiego zwykłego życiowego doświadczenia to tłumaczenie oskarżonego nie zasługuje na wiarę. Oczywiście oskarżony może się tak tłumaczyć, jak chce, bo takie ma prawo w procesie karnym. Niemniej sąd ma obowiązek prowadzić sprawę w sposób niezawisły, to znaczy stosować zasady logiki, życiowego doświadczenia, zasady wiedzy i one wszystkie wskazują, że nie mogło w ten sposób dojść do takiego uszkodzenia krzyża, jakie faktycznie miało miejsce. Przecież krzyż był połamany na cztery kawałki, a kawałki tego krzyża oskarżony trzymał w ręku i jeszcze mówił interweniującym policjantom, że miał prawo tak zrobić.
Dziękuję bardzo.
Będzie apelacja?
Myślę tak, ja oczywiście, panie Henryku, tak, będziemy wnosić najpierw zapowiedź apelacji, to znaczy wniosek o pisemne uzasadnienie orzeczenia, a jak się zapoznamy z tym pisemnym uzasadnieniem, to będziemy wnosić apelację.